Cześć, witajcie, Krzysztof z tej strony. Dzisiaj na kanale taka oto szlifierka, mini szlifierka firmy DeWalt. Od razu powiem, że gdyby ktoś mnie zapytał, jakie jest najlepsze urządzenie DeWalta, jakie posiadam, to właśnie byłaby to ta szlifierka. Dlaczego? No przede wszystkim e, dlatego, że e, no było dla mnie miłym zaskoczeniem w ogóle, że się pojawiła na rynku. Szukałem jakiejś małej szlifierki, żeby nie trzeba było z taką dużą gdzieś tam latać. A ta naprawdę ma moc i naprawdę tnie bardzo dobrze. No i wiadomo, że nie są tutaj krążki jakieś duże, więc nie utniesz tutaj czegoś dużego, grubego. <clears throat> Więc zaraz pokażę też generalnie, jak to działa. Co jest ciekawe w tej szlifierce, że dostajecie w komplecie oczywiście jeszcze takie coś, tego jeszcze nie używam, ale generalnie możecie ciąć płytki pod różnym kątem. Mamy tutaj też możliwość wyciągnięcia, jeżeli chodzi o płytki tych pyłków, więc to jest naprawdę przemyślane. Teraz co ją wyróżnia? Tu oczywiście założyłem piątkę, ale możecie dwójkę, dwój i pół, półtora, obojętnie co tam macie. Co jest właśnie fajne, że ma możliwość tutaj regulacji obrotów też w ogóle, w sensie w, mówię prawo-lewo, więc można w jedną albo w drugą stronę ciąć, więc to jest naprawdę przydatne czasami. Tutaj ta część jest oczywiście, jak widzicie, regulowana, można sobie właśnie w zależności od tego, co tam tniecie, no to po prostu odpowiednio ustawić. Co do krążków, bo to jest bardzo istotne, słuchajcie, bo te krążki oryginalne, które są w, w DeWalcie, czyli to są te trzy, czy właściwie dwa, przepraszam. E, tak, to są te dwa i jak widzicie już trochę używane. E, na rynku jest niewiele tak naprawdę tych krążków, to jest ten jeden, jednomilimetrowy, to jest siedemdziesiąt sześć i dziewięć i pół tutaj, jeżeli chodzi o średnicę. Niewiele jest tak naprawdę, większość są dziesiątki, więc jak sobie z tym poradzić? Na Allegro w Polsce możecie kupić Yato, takie siedemdziesiąt pięć na dziewięć i pół na dwa milimetry, czyli sobie mają tutaj dwa milimetry tutaj tej grubości i one raczej się nie nadają do cięcia, raczej do jakiegoś tam szlifowania, ale możecie kupić spokojnie na AliExpress właśnie różnego rodzaju inne krążki, chociażby taki, no to jest taki uniwersalny, diamentowy można powiedzieć. Jest taki zwyczajny do cięcia, też siedem i pół na dwa, na jeden dwa, jeden dwa ma tutaj grubości, no i dziewięć i pół, no i też takie. Więc generalnie jest wybór, spokojnie nie musicie się tym martwić, nie trzeba kupować oryginalnych, w sensie są oczywiście, nie są jakieś strasznie drogie, ale jest ciężko je w ogóle dostać. E, więc ten standard, który sobie tutaj wprowadzili, jest e, nieco inny. No dobra, słuchajcie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o krążki, więc tym się nie musicie martwić. Na pewno dokupicie. Dobra, zrobimy cięcie, zobaczycie, jak to po prostu działa. Ok, zobaczcie, jak e, tą oto szlifiereczką się tnie. Zrobię prawe i lewe obroty, żebyście zobaczyli, jaka jest różnica. Tak. Drugie obroty.
Dla porównania duża.
Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, a tymczasem trzymajcie się, cześć!
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!